Zmiany kadrowe w programie Pytanie na śniadanie stały się tematem szeroko komentowanym w polskich mediach. Szczególną uwagę zwróciła sytuacja Małgorzaty Tomaszewskiej, która będąc w zaawansowanej ciąży, straciła pracę na krótko przed porodem. Informacja ta wzbudziła sporo kontrowersji, a komentarze na ten temat pojawiły się w różnych źródłach. Sytuacja Tomaszewskiej, która podziękowano jej i to 3 tygodnie przed porodem. Jest to okropne i nieprzyzwoite, jak donosił informator Faktu, podkreśla trudną sytuację, w jakiej znalazła się prezenterka. Małgorzata Tomaszewska początkowo unikała komentowania sytuacji, skupiając się na przygotowaniach do porodu. Jednakże, w późniejszym czasie, wyraziła swoje uczucia na Instagramie, mówiąc: dwa serca. Silniejsze niż kiedykolwiek, bo razem organizm mamy zniesie wszystko dla swojego dziecka. Bardzo dziękuję za wasze ogromne wsparcie. Chcę myśleć tylko o tym, że spełniamy moje marzenie z dzieciństwa, o kochającej się, dużej rodzinie. Tylko tyle i aż tyle. A tak naprawdę wszystko. Jej ojciec, Jan Tomaszewski, również odniósł się do sytuacji w rozmowie z Plejadą, podkreślając, że najważniejsze jest teraz zdrowie i bezpieczeństwo jego córki oraz jej dziecka. Jego komentarz pokazuje troskę rodzicielską i koncentrację na najistotniejszym aspekcie tej sytuacji, zdrowiu i dobrym samopoczuciu Małgorzaty. Jan Tomaszewski, znany postać w świecie sportu i ojciec Małgorzaty Tomaszewskiej, wyraził swoje wsparcie i troskę wobec córki, która niedawno straciła pracę w programie Pytanie na śniadanie, będąc w zaawansowanej ciąży. W rozmowie z mediami podkreślił, że dla niego najważniejsze jest zdrowie i dobrostan córki oraz jej nienarodzonego jeszcze dziecka. Jan Tomaszewski od samego początku starał się pocieszać córkę i pomagać jej odnaleźć spokój w tej trudnej sytuacji. Wsparłem ją już w pierwszym dniu, mówiąc, że życie jest życiem i musi przestać myśleć o pracy, bo w jej sytuacji to jest sprawa drugorzędna. Przez stres mogą pojawić się tragiczne komplikacje, mówił Tomaszewski, podkreślając ryzyko, jakie stres może stanowić dla ciężarnej kobiety. Jego starania o odstresowanie córki i skupienie jej myśli na nadchodzącym porodzie są dowodem głębokiej troski ojca. Staram się ją odstresować, naprowadzić na właściwe tory. Wydaje mi się, że kilka dni słownej perswazji, i nie tylko mojej, przyniosło skutek. I córka w tej chwili myśli głównie o szczęśliwym rozwiązaniu, dodał. Niespodziewanie, Jan Tomaszewski ujawnił również planowane imię dla wnuczki, Laura. Ta informacja, której Małgorzata nie chciała jeszcze ujawniać publicznie, teraz stała się znana szerokiej publiczności. Tomaszewski podkreślił, że jego głównym zainteresowaniem jest teraz przyjście na świat wnuczki i jej zdrowie.
Zapowiedział również, że natychmiast po porodzie uda się do Warszawy, by zobaczyć wnuczkę. Sytuacja Małgorzaty Tomaszewskiej i wsparcie, jakiego udziela jej ojciec, pokazują, jak ważne jest rodzinne oparcie w trudnych chwilach życiowych. Wydarzenia te rzucają światło na wyzwania, z jakimi mogą się zmagać kobiety w ciąży, zwłaszcza te znajdujące się w sferze publicznej i narażone na stres zawodowy. Dziękujemy za to, że jesteście z nami na każdym kroku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i zostawianiu komentarzy pod filmami, aby mieli okazję spotkać się i podzielić się więcej radością.